Witam Państwa w kolejnym odcinku Grilluj z Pomorską. W dzisiejszym dniu będziemy grillować szparagi z szynką parmeńską, awokado pod beszamelem. Do potrawy dzisiaj będziemy potrzebowali szynkę parmeńską, cykorię, awokado, granat, beszamel uprzednio przygotowany przeze mnie, szparagi, karambola do dekoracji, tak? Bierzemy szynkę parmeńską, rozkładamy na plasterki. Użyjemy cykorii. Odcinamy tyłek. Obieramy z liści, które są lekko dojrzałe. Nas interesują liście najbardziej ze środka, ponieważ są największe. Odetniemy i układamy oto w ten sposób. Dobrze. O, rozgniatamy elegancko. Teraz awokado. Jak w poprzednich odcinkach rozkrajamy na pół, odkręcamy. Kroimy na cienkie paseczki. O, po jednym starczy. I filetujemy. Układamy w cykorii. Do tego dajemy szparagi. O, po dwa wystarczy. Możemy użyć, jak ktoś chce, albo nie, czerwonej papryki, również pokrojonej w paseczki. Jak ktoś ma ochotę, można ją najpierw zgrillować, potem pokroić. I teraz zawijamy. Nie dodajemy żadnych przypraw, ponieważ będziemy przelewać je beszamelem, a szynka parmeńska jest bardzo słona. Wrzucamy na ruszt.
O. Tak grillujemy około 10-15 minut. Nasze rolatki widać już się pięknie ściągnęły. O, idealnie. Może je ściągniemy na deseczkę. Bardzo ładnie. Podamy je sobie dzisiaj na liściu sałaty. Damy do tego bazylię. Połączymy to może z kwiatkiem jeszcze. Ułożymy ładnie rolatkę. O. I teraz ważny element dzisiejszego dnia. Przelewamy to beszamelem, który przygotowaliśmy sobie dzień wcześniej. I po prostu to jest taki, przeszedł gałką muszkatową, sos beszamelowy po prostu na zimno. Nie podgrzewamy go ani nic, tylko delikatnie przelewamy. Proszę jeszcze tu. O. Wszystkim widzom życzę smacznego i zapraszam na kolejny odcinek Grilluj z Pomorską TV.